Nie za szeroko, bo nie widzę tej drugiej liny. Tu się kurwa... No tu się do ramy nie zmieszczę znowu. Tutaj do ramy od samochodu się nie zmieszczę. Ale zaraz przesuniemy.
Dobra, to se poprawię. Może pan iść po ten kwit tam do biura.
Oła. No, teraz go wstawię tutaj. Ciężko będzie w tę szparę wstawić. Te drzwi mamy zdupione, nie ma kiedy zrobić. I taki to żywot. No, silniczek mam podwieszony, oliwka leci sobie z michy. Plan jeszcze na dzisiaj mam taki, co prawda już się dzień kończy, bo jest 16. Żeby zrzucić michę, zrzucić koło zamachowe, budowę koła. Może jak mi styknie czasu i chęci, to może jeszcze przodek zrzucę. I po prostu, żeby zajrzeć do tego wału, czy on uszkodził blok, czy nie uszkodził. Jak pękł. No i wjechałbym sobie tamtym estwem, za przeproszeniem. Ostatnio nie chciał jeździć. Tomek miał do tego zajrzeć, no ale jeździć zaczął, więc go tu odstawił na bok. Dzisiaj czekałem na silnik, mówię, odpalę go wcześniej, żeby się trochę rozgrzał. Zaraz po zapaleniu jazda była. Zostawiłem go, że sobie trochę pochodził. Jazdy nie ma. No i myślałem, że to jest kurde zwykły układ jakiś na przekaźnikach, na bezpiecznikach, tylko przełącznik pod kierownicą, jazda tył, przód, żółw, zając, no kurwa, tu nie ma przecież żadnej filozofii. To jest tak prymitywny układ jazdy, no to zwykły hydrostat na Sauerze. Nie, ale oni musieli tam kurwa sterownik wpieprzyć, nie? No i mruga teraz na czerwono i trzeba teraz wydedykować, co ta głupia dioda mruga, co jest nie tak. No i szczerze wam powiem, że to tak spontanicznie ten wózek był kupowany, bo wcześniej nie znałem tych maszyn, nie miałem z teletrakiem nigdy do czynienia. Zamieniłem lindy, które były przekombinowane elektrycznie bardzo na coś takiego na wajchy, no ale to jednak się okazuje, że nie. Mimo że to jest takie kurwa gówno proste, to i tak musieli tam wsadzić sterownik. Do srania tam potrzebny jest ten sterownik. Po co sterownik od jazdy w maszynie, gdzie masz tylko jechać w przód, w tył, dodajesz gazu, pompa się powinna wysterowywać proporcjonalnie razem z obrotami silnika, pompa jazdy i tyle, no że do tego nie jest potrzebny żaden sterownik. Po co to? Ja nie mam pojęcia, po co to producenci to wymyślają. Do srania to potrzebne wszystko, tylko kurde problemy z tym później, no ale nie o tym, no. Znaczy o tym, no w sumie o tym, dlatego o tym mówię, bo zamiast tą wielką żabą tu wjeżdżać kawałek drzwi, bo tak, tu mamy ten wysięg wyciągnięty, ta stoi, bo ma pęknięty rozdzielacz, czekamy za częściami i wszystko przyblokowane. I stoimy trochę z robotą. Tu praktycznie tuleję jedną się udało wybić, bo nie chciały wyjść, bo to jest tak to gruba ta skrzynka.
Że tu by trzeba naprawdę mieć fest wybijak, że tam sięgnąć. No ale mimo to, że się tam pukało w rant, bo tak widać jest, tu jest większa średnica, tam głębiej jest trochę mniejsza, no to rant wystaje minimalnie, więc za bardzo nie było czym zahaczyć, żeby puknąć, a tuleje były osadzone dość tak na ciasto. Więc no dopiero jak je wygrzałem, to tam byle czym się pukło i już ta jedna tuleja wyskoczyła. No także tutaj teraz do tego zamawiamy części. Jest to maszyńsko stare, praktycznie z tych nowszych maszyn tu może jakieś tam pojedyncze elementy będą te same, a tak praktycznie stworzenie to jest wszystko coś innego, a że sprzęt już jest dość stary, no to też nie wszyscy mają wszystko, no i się później szuka tych części trochę tu, trochę tam. No i tak widać, wysięg jest, stoi może trochę niefortunnie, mógł być trochę bardziej w prawo dany, by było trochę więcej miejsca, no ale nie myśleliśmy, że silnik nam wyskoczy do roboty. I do tego jeszcze wózek nie będzie chciał jeździć. No i to tak się, widzicie, plecie wszystko. No, także tu olej sobie niech wyciurka, bo jednak jest w nim prawie 60 litrów, no to ta micha była później ciężka, ciężko było z niej wylać ten olej, jak już ją się odkręci. Więc lepiej to zrobić teraz, póki jest przykręcona. No, także tutaj wszystkie te śruby w koło trzeba odwalić. Koło zamachowe odwalić. Tu praktycznie, żeby wał wyciągać, to trzeba będzie koło zamachowe, znaczy obudowę koła trzeba będzie zdjąć. A żeby zdjąć obudowę koła, to jeszcze trzeba się pozbyć turbiny, bo turbina jest do tego przykręcona. No, także też by trzeba turbinę wydubać. Nie wiem, czy ja tu dzisiaj coś jeszcze zwalczę. Szczerze powiem, że taki miałem dzisiaj ten dzień do dupy. Nic nie szło tak, jakbym chciał, żeby szło. I trochę mnie chęci opuszczają na to wszystko. No ale przynajmniej miskę zwalę, bo żeby zrzucić miskę, to nie trzeba ani tyłu, ani przodu rozbierać. No. Przód i tył to już tak chyba trochę za ambitnie to wymyślam, żeby to jeszcze dzisiaj robić. No ale praktycznie zrzucając miskę będę mógł tą pierwszą stopę od wału odkręcić i zobaczyć przynajmniej, jak wygląda stopa, ale jak wygląda blok pod wałem nie zobaczę, dopóki się wału nie wyrzuci całego. No bo to tylko takie na szybko podejrzenie, bo jeżeli jest blok poharatany albo coś tam się wydarzyło, no to jakby nie będzie potrzeby spieszyć się z rozbiórką całej góry, bo podejrzewam, że to i tak będzie trzeba szukać innego silnika albo coś w tym stylu. Bo jak z tego się nic nie da zrobić, no to się okaże. No. Zdejmę miskę, będzie widać. Także kręcę.
No, tak widać na załączonym obrazku. W misce leżała taka śruba, ale wygląda na to, że się wykręciła tu ze stopy. Później to podświetlę, jeszcze pokażę. Nie wiem, bo tu widzę, że wszystkie inne są. I najciekawsze jest to, że <clears throat> urywała się ta śruba, co trzyma stopę. Zresztą nie będę teraz tłumaczył, pokażę wam to jeszcze raz, jak oświetlę, bo teraz jest tu ciemno, to nic nie widać. O, stopy są odkręcone. Tak widać, panewka zaczęła się już mocno zacierać, tu już pękła wzdłuż. No nie, sorry, już o tej godzinie to już za bardzo z nikim nie dogadam. No, panewka, tak widać, pękła wzdłuż. Jeszcze nie wyciągłem panewki, która jest tam od strony bloku. Tutaj z pierwszej stopy wygląda to tak. Też już mocno przytarte.
Dolna panewka ze stopy wygląda tak. No i ciekawostką było, że jedna śruba od stopy, od drugiej stopy z lewej strony była urwana, łeb leżał w misce i urwana śruba leżała sobie w misce. O, to jest właśnie to. Więc on bez tej śruby musiał sobie już jakiś czas jeździć, dlatego że tu jest dosyć dużo gwintu i to jednak musiało mieć, trochę czasu musiało minąć, żeby ona od drgań się wykręciła i spadła do miski. No, także tak źle tutaj nie wygląda sam blok i to wszystko. Więc ja myślę, żeby to wszystko rozebrać, pomyć, jeszcze się dokładnie przyjrzeć. I byłby nowy wał, przeosiować to wszystko. Przeosiować to wszystko i maszyna by śmigała dalej. A wał gdzie pękł? Zaraz wam pokażę, gdzie pękł wał, w którym miejscu. O! No czekaj, tę lampkę może przykleję. No dalej, kurde, no ona się zawsze klei nie tam, gdzie by się chciało, że się przykleiło. Tu. Nie wiem, czy to będzie widać. O. Tutaj jest chrupnięty. No, pękł tutaj przy samym tym, przy samym czopie. Tu sobie leci i tu później po tym, po obwodzie, po czopie od stopy. Od łożyska głównego. Dobra, więcej tu nie rzeźbię. Nie chce mi się już dzisiaj. No, pokażę, co jeszcze mam do zrobienia. O, tu dzisiaj klient dowiózł jeszcze dwie nowe tulejki do Manitou, bo Manitou jest skończone, ale jeszcze tu decyzja zapadła, że na tylnym moście te tuleje będą do wymiany, żeby już po prostu pojechała maksymalnie wszystko, żeby było zrobione. A zapalimy światełko, co by było tu widniej. No, tutaj mam wszystkie graty, które mi przyszły już na wyjazd do Głogowa, do kompaktora, tego 472. No, tu jest uszczeleczka, filtry paliwa, filtr oleju, bo olej się wymieni, uszczelki pod kolektory, wszystkie przewody wtryskowe z listwy Common Rail.
To jakieś tam ringi, tulejki tymczasowe pod szpilki do głowic, jakieś tam miedzianki do śrubek, kolektor ssący, uszczelka pod turbinę, nakrętki kolektora głowicy, tu też jakaś tam uszczelka. Wszystkie nowe szpilki do kolektora wydechowego, komplet nowych szpilek, śrub właściwie do przykręcania głowicy. Tutaj uszczelka. O, to jest ta, co przychodzi w dekiel zaworowy. O2. Tu sobie kupiłem taki kątowniczek. Dzisiaj jeszcze byłem pewny, że świece żarowe są wszystkie dobre. No, chociaż nie wiem, skąd mi się to stwierdzenie wzięło, że są dobre, jak ich nie sprawdzałem. No i szybko na... Tu nawet jeszcze no, leżą, muszę je tu pozbierać. Szybkie sprawdzenie na akumulator. Podłączone. Okazuje się, że z 6 tylko jedna grzeje. Także jeszcze dzisiaj na szybko zamawiałem jeszcze od razu 6 sztuk nowych. Mam nadzieję, że mi to jutro przyjdzie i będę miał. No, kupiłem sobie takie klucze wygięte, bo takich nie miałem akurat, takich giętych w C. To jest od 10 do 22. Oczywiście od razu 3 komplety, czyli jeden na warsztat i do dwóch busów. Żeby już nie nosić tego w tej weftę, bo się później wyciąga, zapomina się odłożyć. No i komplet wtryskiwaczy. Tutaj klient miał jednego oryginalnego Deutza, ale to jest wszystko to samo co te Bosche, bo to są wszystko wtryskiwacze Boscha. No także od razu nowych 6 wtrysków dostanie tam głowicę sobie klient lokalnie naprawił sam, więc już mi odeszły takie rzeczy jak martwienie się jeszcze ze zleceniem naprawy głowicy. To już mnie nie będzie obchodzić, ja tylko mam to zamontować wszystko i uruchomić. No także dostanie maszynka od razu 6 nowych wtrysków. Mimo że tamte jeszcze chodziły, ale już trochę dymił, trochę coś tam, coś się już tam z nim też działo. Więc po 20 tysiącach godzin można maszynie jakby zaaplikować nowe wtryski. No to taki właśnie komplecik na poniedziałek to będę miał. No i tu leżą te wszystkie graty, tu są stare wtryski. To klientowi oddam te stare wtryski. Tu jeszcze mam laski i wszystkie dźwigienki zaworowe. To jeszcze dzisiaj to wszystko opędzluję. No i tu dekiel zaworowy, bo to pełno syfu. Sobie to wszystko umyję, uszykuję, żebym miał już gotowe na poniedziałek, bo jutro gnam na Karpacz. O, tu jeszcze z tej OCB rozebrałem siłowniczek, bo w katalogu zestawu uszczelnień nie ma jako takiego, więc już żeby się nie bawić tam pojedyncze zamawianie uszczelek, to sobie po prostu je wymiarowałem, zamówiłem w hurtowni. Przyjdzie mi to wszystko jutro. No plus jakiś tam trochę o-ringów, które już mi tam w szufladkach brakuje, sobie od razu pozamawiałem. No taki malusieńki siłowniczek.
No, czy był rozbierany od fabryki, czy nie był, nie wiem, nie powiem. Trudno jest to określić, zresztą szczerze powiem, nie przyglądałem się temu, bo w sumie co mnie też to obchodzi. No, ciekło to ciekło, tu będą wymieniane tulejki, wszystkie pójdą nowe uszczelnienia i tam w cylindrze też jest tulejka, też będzie od razu nowa założona, plus nowe sworznie. Także cały układ skrętu się elegancko usztywni. No i także tak to wygląda. No a ja tak już mówiłem, jutro lecę sobie na Karpacz. Tomek jutro tutaj tylko do chyba pierwszej może być, z tego co mówił, to powalczy przy Manitou. Silnik na razie odstawimy. Dostałem ofertę na Exchange'a. Drogi jest jak psi, więc jeszcze czekam na ofertę na zestaw naprawczy do tego silnika. Zobaczymy, ile będzie kosztował. Z nowym wałem korbowym. A wał ten tani nie jest. Nie wiem dokładnie, ile dzisiaj może kosztować, ale do V6 to jest gdzieś około pewnie 25-27 tysięcy, do tego może być droższy. No, także tak to wygląda. Mówię, tu już jedną tuleję wybiłem, z tamtej strony ta jest praktycznie wygrzana, to wyleci raz, dwa. Zostało mi jeszcze posprzątać graty, bo trochę tu nasypiłem. No i rozebrałem tutaj jeden siłownik, żeby z niego wyciągnąć uszczelnienia. Mam nadzieję, że wszystkie będą miały takie same, bo przynajmniej w katalogu wychodzi na to, że wszystkie są takie same. No i tyle. Tu już części pozamawiane. Będą one szły teraz gdzieś tam powiedzmy te 2-3 dni, więc myślę, że na środę powinno wszystko być. No a co z silnikiem, tu klient zadecyduje, co będziemy robić dalej, nie wiem na razie. Tak widać to, co wyciągnięte, no. Przytarł się. Może jeszcze jedną stopę odkręcę z ciekawości, żeby zajrzeć, czy dalej będzie podobnie przytarty na tych panewkach. No ale w sumie nie sygnalizował, że ma za niskie ciśnienie czy coś w tym rodzaju. Nawet jak komputer podłączałem, to ciśnienie smarowania miał dobre. No fakt faktem, że to jest pompa naprawdę jebitna i ona pompuje konkretnie. Także już naprawdę musi być gdzieś konkretna dziura w tym silniku, żeby ta pompa nie nadążyła z wydatkiem, żeby utrzymać ciśnienie. No jest to duży silnik, tak widać. Jest tu kręcenia naprawdę sporo. Zresztą w poprzednich filmach, aby ktoś tam się gdzieś cofnął, to mógł zobaczyć proces naprawy takiego silnika, tylko uciętego w tym miejscu. O jeden cylinder na lewo i prawo, czyli w sumie dwa, był mniejszy. No i tam też było robione to wszystko, głowice były remontowane i był nowy wał korbowy zakładany. Nowe tłoki, tuleje, więc ja myślę, żeby tutaj taki zakres zrobić, to spokojnie klient będzie zadowolony i będzie to śmigać. No, także to na tym w takim razie kończę tę dzisiejszą dnióweczkę i odkręcę tą jedną jeszcze stopę, sprzątam ten pierdolnik, wyjeżdżam maszyną I kończymy. Jest godzina przed 7, także starczy na dziś, także trzymajcie się.